A w dzisiejszym odcinku SVAŚ moja ulubiona część postępowania dowodowego, czyli praca z osobowymi źródłami dowodowymi. W tym kontekście tradycyjnie przyjmuje się, że mamy dwie główne kategorie osobowych źródeł dowodowych. To po pierwsze, żeby sobie usystematyzować, czyli mamy osobę podejrzewaną, no bo to nie jest podejrzany w rozumieniu procesu karnego, no ale osobę, wobec której kierowane są zarzuty. Czyli powiedzmy na potrzeby wewnętrznego postępowania wyjaśniającego nazwijmy ją osobą podejrzewaną o sprawstwo, ale oczywiście pamiętajmy, jak już wspominałem przy okazji planowania i triażu o domniemaniu niewinności, czyli to wcale nie musi być sprawca, to może być ktoś pomówiony o sprawstwo, albo osoba, wobec której po prostu błędnie wysnuto taki wniosek, chociaż jest on całkowicie bezzasadny, ale jeszcze na etapie postępowania dowodowego, jego uruchomienia, tego nie wiemy. Więc mamy tego podejrzewanego o sprawstwo, no i mamy oczywiście potencjalnych świadków oraz osoby posiadające wiadomości specjalne, które to osoby mogą być nam niezbędne do tego, żeby na przykład zrozumieć pewne procesy biznesowe. Czyli mogą być osoby, które coś widziały, po prostu obserwowały, ale też mogą być takie osoby, które albo widziały, jednocześnie potrafiły wyciągać z tego jakieś dodatkowe wnioski, bo miały jakieś doświadczenie czy wiedzę, której normalnie przeciętny człowiek nie ma, albo my na przykład nie mamy. Albo osoba, która po prostu analizuje pewien proces, który ustaliliśmy na podstawie zeznań świadków i analizy dokumentów na przykład i danych, <clears throat> jest w stanie nam o tym procesie coś powiedzieć. Bo na przykład wie, że takie procesy odbywają się w jakimś tam określony sposób i z tego, że ten, który my badamy, wyglądał tak czy inaczej, można wysnuć jakieś wnioski. Czasem oczywiście może się okazać, że taki specjalista jest nam niezbędny do tego na przykład, żeby ocenić, nie wiem, wiekowanie jakichś plików w komputerze, które mogą budzić wątpliwości co do na przykład ich autentyczności albo powstania w określonym momencie, albo osoby, które mogą na przykład zajmować się badaniem porównawczym pisma i próbować oceniać, czy na przykład dana osoba złożyła taki ręczny, tradycyjny, taki wet signature na dokumencie, ewentualnie czy na przykład nie doszło do jakiejś modyfikacji dokumentu. Można porównywać na przykład dwie wersje umowy i zastanawiać się, która była pierwsza, albo która na przykład podlegała modyfikacji, a która nie. No zwłaszcza jeżeli mamy te umowy powiedzmy w tak zwanych wersjach oryginalnych, a nie kserokopiach czy skanach.
No bo na tych skanach i kserokopiach trudniej o jakieś kategoryczne opinie, chociaż w ogóle opinie kategoryczne w kontekście badań porównawczych pisma są trudne, zwłaszcza kategorycznie pozytywne. Ale takie wiadomości no, wymagają pewnej specyficznej wiedzy, no bo ktoś musi potrafić przeprowadzić jakąś analizę widmową, nie wiem, środka piszącego, czy właśnie tego naniesionego na jakieś podłoże tekstu i przeanalizować na przykład, nie wiem, choćby sekwencję nanoszenia tego tekstu na to podłoże i wyciąganie z tego różnych wniosków, które mogą być istotne z perspektywy naszego postępowania. Więc takie osoby też możemy chcieć spotkać. No i w tym kontekście można się zastanawiać, w jakiej sekwencji powinniśmy się spotykać. No i tutaj ważne, żeby w fazie planowania właśnie zastanowić się, jak chcemy poprowadzić to nasze postępowanie. Jakby co jest tym faktem głównym, który badamy <clears throat> i w jaki sposób najlepiej dążyć do prawdy na temat weryfikacji tego, czy ten fakt główny zarzucany, czyn zabroniony, czy nieprawidłowość miał miejsce. No i w tym kontekście właśnie możemy pomyśleć o tym, że najpierw może warto poznać proces biznesowy, który miał miejsce właśnie w związku z tym zarzutem faktu głównego, czyli co się wydarzyło w ocenie świadków, jak to powinno wyglądać, na przykład w ocenie innych świadków, którzy na przykład normalnie taki proces przeprowadzają, a w tym konkretnym może nie brali udziału. Takie walkthrough z nimi zrobić i potem sobie porównać na przykład to, co się wydarzyło w naszym badanym przypadku z takim typowym przypadkiem, który odbywał się w organizacji i zastanawiamy się wtedy, czy w ogóle było jakieś odstępstwo. No i potem możemy potrzebować kogoś, kto ma te wiadomości specjalne, żeby nam ocenił, czy ten proces w nasz ustalony, faktyczny w związku z faktem głównym, z tą hipotezą wystąpienia nieprawidłowości, czy on w jakiś sposób budzi na przykład wątpliwości, czy w jakiś sposób był nieprawidłowy. Możemy w związku z tym ocenić na przykład, czy jakieś procedury, czy przepisy nie zostały zmienione. Jeżeli mamy na przykład jakiś taki proces biznesowy, który się odbywa na przykład na styku różnych porządków prawnych, na przykład możemy potrzebować na przykład wiadomości specjalnych w kontekście oceny prawnej pewnych zdarzeń z perspektywy prawa obcego, którego na przykład my osobiście nie znamy, albo jakiejś praktyki obcej stosowania tego prawa, jeżeli powiedzmy mamy jakiś case law i musimy jeszcze zastanowić się, jaka jest praktyka, pragmatyka funkcjonowania jakiegoś prawa. No i dopiero jak już pewne rzeczy ustalimy i widzimy pewne odstępstwa, no to wtedy można, w mojej ocenie, dopiero zastanawiać się, czy nie powinniśmy porozmawiać z tym naszym podejrzewanym o tę nieprawidłowość, ale już z tą wiedzą na temat tego, co w ocenie tych naszych ekspertów i świadków mogło być nieprawidłowe i co tam opowie ten nasz podejrzany w kontekście tego, jak on widzi ten proces. No bo trzeba mu dać też w ramach fair trialu, takiego, tylko że to nie jest trial, a wewnętrzne postępowanie wyjaśniające, no ale takiego fair play, dać możliwość wypowiedzenia się na temat tych zarzutów, bo może on ma jakieś story, albo może po prostu działał w ramach uzasadnionego braku świadomości bezprawności czynu w rozumieniu artykułu 30 Kodeksu Karnego. No i być może to jego działanie było uzasadnione, może on działał starannie, lojalnie wobec podmiotu, ale z jakiegoś powodu wyszło jak wyszło, tak? No i wtedy na przykład może nie doszło w ogóle do przestępstwa, czy jakiegoś naruszenia prawa, bo może ta osoba być może nie działała prawidłowo, ale w ramach na przykład dozwolonego ryzyka gospodarczego. No i wtedy mamy zupełnie inną sytuację. Być może wtedy naszym wnioskiem z postępowania dowodowego już nie będzie zarzut naruszenia prawa, ale na przykład potrzeba, nie wiem, doprecyzowania jakichś procedur, czy zakresu obowiązków jakiejś tam osoby, czy przeszkolenie osoby w zakresie tego, w jaki sposób prawidłowo powinna ona pewne procesy biznesowe realizować. No i dlatego prawidłowo przeprowadzone postępowanie dowodowe ma istotne znaczenie, a w wielu przypadkach interpretacji dokumentów, danych dostarczają nam ludzie. To z nimi musimy czy chcemy rozmawiać. No i teraz oczywiście w tym kontekście są też różne techniki prowadzenia tych rozmów. No i ja taką technikę w następnym odcinku SVAŚ Państwu zaprezentuję, brytyjski model PEACE, czyli Prepare, Engage, Account, Evaluate and Close. Nie, Close and Evaluate, tak, PACE. Więc opowiem o tym w kolejnym odcinku SVAŚ, natomiast ten może na tym zakończę, bo podobno odcinki muszą być krótkie, żeby dało się je obejrzeć do końca. Zatem dziękuję za uwagę dzisiaj. Zapraszam do śledzenia SVAŚ w razie jakichś poważniejszych wyzwań do kontaktu, bo chętnie też wspieram w sprawach indywidualnych. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.